Prowadzone są przez byłych zawodników z tamtego meczu właśnie, bo naszą drużynę, jak wiadomo, prowadzi Stefan Dryszel, który grał obok Gruby i Kucharskiego wówczas w tym stałym składzie. To był taki żelazny skład polskiego zespołu, podobnie jak i takim żelaznym reprezentantem Francji był Patrick Birocheau, został mistrz świata w deblu, który prowadzi tutaj zespół francuski.
A tymczasem Krzeszewski zdobywa punkt po punkcie. To była jedna z ładniejszych wymian w tym meczu. Rzeczywiście Polak spisuje się świetnie. Stara się grać bardzo konsekwentnie. Wiadomo, że Filu nie lubi, kiedy piłkę kieruje się w jego backhandową stronę i tam najczęściej stara się grać Tomek, a przede wszystkim przejmować inicjatywę po urozmaiconym, bardzo trudnym do odbioru serwisie.
No i sytuacja dobra dla Krzeszewskiego, 8-7 i on ma serwis, a więc teraz 5 piłeczek kolejno będzie podawał. No, jedną już ma za sobą. No, skupienie widzimy i dyskusję. Marcin Kusiński, Piotr Skierski.
W tej czapeczce to młody nasz reprezentant Jarosław Tomicki, debiutant na Mistrzostwach Europy, jest oczywiście trener Dryszel. Na trybunach było ponad 3000 widzów, tutaj widać pustki, duża hala w Eindhoven, więc niewypełniona do końca, ale tak jak powiedziałem, ponad 3000 widzów. No i kolejny bardzo trudny serwis, którego były mistrz świata nie był w stanie rozszyfrować. 10-8, a więc jak widzą Państwo w trzecim decydującym secie zmiana stron i w uprzywilejowanej sytuacji oto polska kolonia. Tam w głębi widać było i Jakubowicza, prezesa Giersza, Andrzeja Grubę, który po treningu skręcał nie jest daleko, przyjechał do Eindhoven i jak powiedział nam w rozmowie telefonicznej, wracał w nocy, żeby rano prowadzić już zajęcia w swoim klubie, chociaż liczy na to, że w niedzielę, kiedy będą finały indywidualne, będzie mógł znów oklaskiwać naszych zawodników.
A Krzeszewski zdobywa kolejny punkt, prowadzi już 11-8. W tej chwili już 12-8, a więc świetnie wykorzystał swój serwis. 4 piłeczki wygrał ze swojego serwisu. Podanie przechodzi teraz na stronę Francuza, zatem Jean-Philippe Gatien.
Brawa Polakowi należą się także za to, że nie przejął się porażką w piątek. Polska, jak pamiętamy, przegrała w grupie eliminacyjnej z Francją 2-4. Krzeszewski gładko przegrał z Gatienem do 12 i do 14, a tu pokazuje naprawdę światową klasę. To zagranie po prostej kompletnie zmyliło francuskiego mistrza i piłka ulokowana, ogromne brawa. Widzą Państwo radość naszej ekipy, bo to rzeczywiście było zagranie, które znamionuje dużą klasę, ale po chwili też się zdarzają błędy. Jak powiedziałem, długa przerwa spowodowana chorobą, antybiotyki, leczenie. Wszystko to nieco osłabiło Tomka, ale cały czas jest równa walka.
13-9. Tomek, Tomek. Coraz głośniej na trybunach Eindhoven.
Polacy oczywiście, jak mówiliśmy, nie są faworytami tego meczu, ale nie takie niespodzianki w sporcie się zdarzały i my też liczymy na to, że a może uda się to, co nie udało się kilkanaście lat temu. Zimna kalkulacja każe patrzeć inaczej, bo wszyscy Francuzi, cała trójka klasyfikowana jest na światowych listach rankingowych wyżej niż wszyscy Polacy. Inaczej mówiąc, trzeci z Francuzów jest o kilka miejsc wyżej niż najlepszy z naszych Lucjan Błaszczyk. A tu proszę, 14-10. Net, a więc jeszcze raz podaję Filu.
Bardzo piękny atak z forehandu i 15 punkt Tomka Krzeszewskiego. Tomek, Tomek, trener Dryszel aż tam podskoczył, jest coraz głośniej na trybunach i coraz większy doping dla polskiej ekipy. Tak jak powiedział redaktor Miklas, to Francuzi byli faworytami, to przecież obrońcy mistrzowskiego tytułu. 2 lata temu w Bratysławie pokonali Szwedów. Rzecz ciekawa, że wówczas Jean-Philippe Gatien nie zdobył ani jednego punktu. Szczęśliwie tym razem mistrz świata po siatce jeszcze zdążył Polak, ale niestety piłka tuż, tuż obok stołu. 15-11, a tam Carlson, Waldner, Persson na trybunach same sławy mogą się tylko przyglądać, jak grają Polacy.
No, znakomicie odebrał teraz Gatien. Punkt dla niego. Świetnie odczytał serwis Tomka Krzeszewskiego. Jaki był efekt, widzieliśmy, a więc 15-12. Ciągle Krzeszewski jest w znakomitej sytuacji. Wygrana z Gatienem, z byłym mistrzem świata, byłaby z pewnością jednym z większych jego sukcesów.
Tak jak powiedzieliśmy, gra bardzo, bardzo mądrze. Francuz, wiedząc, że większość piłek ze strony Polaka będzie kierowana w jego lewą stronę, a więc stronę backhandową, stara się przesuwać jak najdalej w lewo, żeby móc odebrać z forehandu tę piłkę. Tymczasem Polak, widząc lukę i puste miejsce, stara się od czasu do czasu grać w prawo, a teraz kompletnie zmylił Francuza. Ten do ostatniej chwili nie wiedział, gdzie będzie zagrana piłka i kolejny punkt, coraz bliżej zwycięstwo. Przypomnę, zaledwie 3 dni temu nie udało się Polakowi nawiązać walki z tym samym zawodnikiem, a dzisiaj ten finał tak go zmobilizował, że 17-12 prowadzi Krzeszewski.
Tak, może przypomnijmy, że Polacy grali z Francuzami przecież w eliminacjach. Przegraliśmy wówczas 2-4 i w pierwszej grze, tak jak tutaj, Krzeszewski grał z Gatienem, przegrał 10-21 i 12-21, a więc bardzo, bardzo wyraźnie. A teraz z dużą szansą na zwycięstwo. 18-12.
No, punkt dla Francuza. Teraz on ma serwis, jak widać, i z pewnością to jest ostatnia szansa dla niego, ta seria podań, żeby zbliżyć się do Polaka i próbować wygrać i tego trzeciego seta, i cały mecz. Ale 19 punkt dla Krzeszewskiego tymczasem.
Raz jeszcze podkreślę, bardzo mądrze i rozsądnie gra Polak. Znów zagrał głęboko w prawo, nie było tam Francuza i łatwo zdobyty punkt. Tym razem w siatkę. 19-14. I kolejny punkt mistrza świata, który może nie jest w tej najwyższej formie, ale to zawsze jest zawodnik światowej czołówki i zwycięstwo z nim Patryk Birocheau widzi, że ono jest bardzo dalekie. Zwycięstwo Polaka jest na pewno jego wielkim sukcesem. Ale jest kolejny punkt, 19-16. Teraz będzie podawał Polak. Francuzi jeszcze wierzą. To bardzo ważne otwarcie meczu. Pierwsza gra, pierwszy punkt, który może mieć na pewno i będzie miał kolosalne znaczenie. W piątkowym meczu, przypomnę, Krzeszewski przegrał z Gatienem, potem Błaszczyk przegrał z Elua i Dziubański z Shilą. Było 3-0 dla Francuzów. Wygraliśmy debla i wygrał Błaszczyk z Gatienem, ale to było za mało, żeby wygrać mecz. 19-17. Nie zawahał się Francuz. Natychmiast zaatakował, kiedy tylko nadarzyła się okazja i trafił. I znów troszkę jednostronnie teraz serwuje Polak. Musi coś zmienić.
Tak, 15-10, 18-12 i nagle zaczyna się robić dramatyczna sytuacja. Już tylko 19 do 18. I już po 19.
Domyślił się, łatwo się domyślił Francuz, że będzie krótki serwis. Był tam, a potem potoczyło się wszystko po jego myśli.
Tak, no tu już nie mógł wypuścić inicjatywy z rąk. Miał, jak to się mówi, Francuza na widelcu, wykorzystał to. Prowadzi zatem Polak 20-19 i ma piłeczkę i setową, i meczową. No byłoby znakomicie, gdyby Polacy objęli prowadzenie 1-0, to zupełnie inaczej ustawia mecz. No ale trzeba wygrać. Najlepiej tę piłkę. Tak.
Tak. Wszyscy odetchnęli, wielka radość i pierwszy punkt dla Polski. Polska-Francja, finał Mistrzostw Europy 1-0 prowadzimy z Francuzami po zwycięstwie Tomka Krzeszewskiego nad mistrzem świata Gatienem. Ogromna radość, flagi, kibice i zawodnicy. Proszę zobaczyć, tak też właśnie było drugi set bez gry, ale w trzecim znów skoncentrowany przystąpił do boju, do prawdziwego boju i tak jak zapowiedział, że będzie walczył, to jak cała polska drużyna. 1-0 prowadzi.
Jeszcze raz ta ostatnia akcja. Właściwie to już trudno mówić o akcji, tylko Krzeszewski na zbliżeniu. I proszę Państwa,